Lekka, bezspoinowa technologia docieplenia renowacji budynku tynkiem perlitowym PERLIT-THERM C S dwa firmy Perlit-Polska redukuje możliwość powstawania mostków termicznych na powierzchni całego obiektu, czym skutecznie obniża koszty ogrzania lub schłodzenia budynku. Możliwość wykonania tynku agregatem pozwoli na bardzo szybkie, czyste, łatwe i wygodne prowadzenie prac. Doskonały termoizolacyjnie, odporny na wilgoć, znakomicie współgra z budynkiem, zapewniając oddychalność ścian, uniemożliwiając przy tym rozwój bakterii, grzybów czy też różnych zapleśnień oraz doskonale współpracuje z budynkiem, zapewniając przyjemny mikroklimat wewnątrz budynku. Tynk ciepłochronny PERLIT-THERM C S dwa firmy Perlit-Polska został opracowany tak, że można go z powodzeniem stosować na wszystkie ściany, nie tylko wewnętrzne, ale również zewnętrzne budynków mieszkalnych. Tynk perlitowy firmy Perlit-Polska nie utylizuje się, jest odporny na uszkodzenia mechaniczne oraz atmosferyczne. Nie stanowi siedliska dla szkodników, gryzoni czy owadów. Dodatkowe atuty stosowania docieplenia perlitem to wysoka ognioodporność, izolacyjność akustyczna oraz niski ciężar własny.